Muszę Wam się do czegoś przyznać, bo ze względu na to, że mieszkam w Indonezji, to przez 3 tygodnie nie spożywałem zielonek i przyznaję się bez bicia, nie spożywałem soku z młodego jęczmienia i nie spożywałem chlorelli. Za to od 3 dni, dzisiaj jest czwarty dzień, zaczynam chlorellę i sok z młodego jęczmienia i to, co pierwsze zauważyłem, to to, że zaczynają wychodzić jakieś syfki na twarzy. Także zaczynamy dzień od chlorelli. Ja już jestem na porcjowaniu 20 sztuk, ale zaczynałem tak jak każdy z Was od 5. Bardzo ważne jest, żeby pić jak najwięcej wody. Wtedy ten proces detoksykacji, oczyszczania wszelkich syfów z naszego organizmu przebiega dużo łagodniej, dużo szybciej i dużo skuteczniej. Bo chlorella potrzebuje mieć środowisko, w którym się może rozpuścić i wtedy działa to dużo lepiej na